W dzisiejszym odcinku pokażę wam najdłuższe związki w serialu 19+. Pomysłodawcą tego odcinka jest Zosia. Tak, wiem, pisałaś o tym, ale Zosia była pierwsza. Przed rozpoczęciem tego filmu chciałbym zadać pytanie. Który z tych związków był twoim ulubionym? Lucy i Arek są w związku od 71 odcinka, a 124 wzięli ślub. Mariusz i Aneta są w związku od 131 odcinka, a wzięli ślub w 243 odcinku. Kasia i Witek są razem od 184 odcinka, a w 462 wzięli ślub. Irek i Iwona byli razem od 267 odcinka. Ich związek zakończył się w 486 odcinku. Zuza i Kacper byli razem od 123 odcinka, a ich związek zakończył się w 369 odcinku. Lena i Filip są razem od 201 odcinka. Monika i Krzysiek są razem od 308 odcinka. Ala i Magda są w związku od 328 odcinka, a w 438 wzięli udawany ślub. Gosia i Seba są razem od 352 odcinka. Frodo i Kaja są w związku od 369 odcinka. Kacper i Melania są razem od 387 odcinka.